Hej, cześć, siemano wam wszystkim, moi drodzy, z tej strony Łukasz i witam was w kolejnym już odcinku z gry pod tytułem Śpiące Pieski Definitive Edition. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do naszego Weia Shena, policjanta, gliniarza, zwał jak zwał, pod przykrywką oczywiście. E, mamy misję dostępną OIOM oraz Wściekłe Fury, ale zanim te misje główne, chciałbym może zacząć dzisiejszy odcinek od e, misji e, policyjnych, także już sobie zaznaczyłem na radarze, także lecimy, moi drodzy, nie ma co przedłużać. No leczej! Cześć, Wei. Dobra, lecimy. Jeżeli lubicie serię, zostawcie lajka, a ja przechodzę do parkingu, biorę jakąś furę i lecimy zobaczyć, jak te misje policyjne będą się nam tutaj działały.
You have a car in here?
No.
You know, two years ago, I was a stockbroker in Central. Now I press a button to get your car out. Patrol is calling for backup. Suspects are returning fire in heavy volume.
We're en route, over. Hong Kong police, don't move!
I can't believe we walked away from that one.
Make sure he can talk when you're done. The chief has some questions for him.
屌你屎忽啊！跑翻去隻腳！哇！今次嗨啦！頂佢啦，垃圾桶！冇運行啊！ That's that. Suspect is in custody.
唔知喎，都係咁上下啦。
而家又賣翻版。
睇清好啊！
Yeah,
You mean the stuff on the side? No. It's in your neck. So that's not China. Hey, you guys.
兄弟上！
喂，打鳩死你啊！
兄弟上！
我頭響度，
哇！你睇唔睇到啊？打到殘廢！
咁矛底啊，靚仔！
哇！你睇唔睇到啊？哇！打佢老味，夠抽咩？
打緊你隻手啊！大個標你老味！
打啦，斬中啲啊！打到殘廢！打佢老味！
殺啦！屌你咁撚靚仔！
打到！
哇！屌啊！打緊你隻手啊！大個標你老味！哇！
哇！你睇唔睇到啊？兄弟上！
哇！開始，俾佢見識下我哋啲嘢，踢鳩佢，打出嚟啊！
打佢！
我講咗屙屎啊，係咪要賴落你個頭度啊？你知唔知我係邊撚個細佬？
想唱歌，咁你就要唱啦，因為Hot Song 卡拉 OK 每張台都有咪，牆上面仲有電視屏幕，無論你喺台定係喺巴都啱晒。
下次俾我見到你實斬 開你
Hot Song 卡拉 OK 個個都可以唱歌。
屌你點樣樣揸車啊！作死啊你！作死啊你！整冇撚啊！作死啊你！整冇！屌你
樣揸車啊？
Are you serious?
Wait, get down here.
Jesus, Ricky, what's happening?
It's the eighteen K. They're all over the damn place. They're trying to kill Uncle Po.
Shit.
Is that how people drive here?
Where the fuck is Uncle Po?
I don't know.
Where the fuck is Uncle Po?
He's over there.
Who's that asshole? He looks Sun On Yee. Hey, Uncle!
Tell me where Po is or I shoot your face off.
You gonna shoot my face off? For some reason, I just don't see that happening.
等我打殘你！
E. Dobra, okej. Poszedł. Tak, ja mam broń. I co z tego, że mam broń? Dobra, chowaj się, wait! Szybko! Nie wiem, czy dostaję większego expa, e, jak strzelam im w głowę, czy nie. No wystaw łeb. Dobra, okej, wróg unieszkodliwiony. Dobra, jak miło. Ale tutaj mamy ich więcej. Ała! Kurka wodna, co tu się wydarzyło? Dobra, dostał łeb. Ten dostał, ale nie zginął. Dobra, ten dostał. Jeszcze jeden tam jest typiarz. Okej, dobra. Wsiąść do windy, dobra, bardzo chętnie. Dobra, lecimy uratować wujka, bo nie mamy tyle czasu, żeby po prostu się tutaj bawić z, z kolegami. Pojeźdź windą na górę. Dobra, lecimy. Let's go. On leci? On jedzie? Chyba jedzie, nie? Automatycznie. Dobra, okej. Turbulencje. O nie. Otwórz drzwi siłą. Okej, dobra. Tego już nie ma. Może ja nie będę tak kozaczył, bo tutaj ich jest sporo. Dobra, ten, ten nie żyje. Kurde, no musisz przeładowywać w takim momencie. Dobra, okej. W porządku. Zraszacze się otworzyły. Lecę dalej, po prostu przed siebie. Teraz tu. Dobra, okej. Wujku, jestem już. Co tam się dzieje u ciebie?
Whoa, whoa, easy, easy. eighteen K shut off the power. Uncle Po is on life support. If we don't get backup power running right away, he won't make it. Okay, look, there's a control station down the hall.
O nie.
I'm on it.
Okej. Kolejni przeciwnicy?
These guys are beginning to annoy me.
Pewnie tak.
Can we lock this place up? I'll take care of it. I got you covered.
Tutaj są co? Ała! Dobra, ten dostał. Jeszcze tutaj mamy kolegę. Dobra, dostał. Jeszcze jeden tutaj jest. Dobra, ale z tym jednym to sobie mam nadzieję poradzę. W miarę szybko. Bo wystaw łeb, mam inną spluwę. No chodź tu. Okej, dobra. E, wszyscy nie żyją.
Dobra, idę tutaj. Włam się do konsoli ochrony. Dobra, zhakuj system. Jak to będzie wyglądało? zero, jeden, dwa, trzy, cztery? Podejrzewam, że to jest ta sama minigierka, nie? Co te... Tak, dokładnie tak. Dobra, zero, jeden, dwa i trzy. Dobra, błędna cyfra. Yy, dobra, tu damy dwójkę. Yy, czwórka, piątka, yy, szóstka. Mamy to, dwa, jeden, cztery, sześć. Dobrze, że nie dwa, jeden, trzy, siedem, nie? Okej, dobra, mamy kolejnych kolegów. Wróć do Rickiego, tak? Dobra. Dobra, ty nie żyjesz. Pistoletem mi się lepiej strzelało. Dobra, ten nie żyje. Dobra, też nie żyjesz. Dobra, nie chcę e, tego e, spowolnienia czasu. Ja chcę lecieć do Rickiego. Trochę zdrowia straciłem już.
Over here! I got you covered.
Okej. Dobra, może nie będę tak kozaczył. Bo tutaj ich jest sporo. Dobra, myszka i klawiatura, let's go! Dobra, ty nie żyjesz. Ty nie żyjesz. Jeszcze jeden jest. Dobra, ty nie żyjesz. Okej, poszło.
They're coming in behind us!
Teraz z tyłu. Kurka wodna, co tu się dzieje? Dobra, dawaj, chodźcie tutaj. Dobra, wróg unieszkodliwiony. No chodźcie tutaj. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Wystaw łeb. No chodź. No gdzie oni są? Aha, tu jest. Tu się kryjesz. Dobra, ty dostałeś. Dobra, ty nie żyjesz. Okej, dobra. Poszedł. E, jeszcze tutaj mamy ich, ziomków jakiś. No, no chowaj się, Wei, bo zaraz zginiemy, no. Ła! Dobra, ten dostał. Jeszcze tutaj jest typiarz. Okej, dobra. Strzał w głowę. Okej, udało się. Jaka masakra się tutaj wydarzyła, ale najważniejsze, że wujek pożyje. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
I That was close. Nice work.
Dobrze, że mam myszkę i klawiaturę podpiętą, po napadzie by było ciężko.
We just got lucky.
Na tylu zdrowia.
Who's our backup? Man, who's looking out for us?
<sighs> Fuck. No one ever looks out for you in this town. I don't know, man. Feels like the game has changed. Used to be a brotherhood. There was a code, even amongst rival triads. Now we're killing each other at weddings, even in a fucking hospital.
No właśnie, w imię czego?
And for what?
W zasad?
Shit. Let's get out of here.
Masz rację, wynośmy się stąd. I teraz policja sobie przyjechała, nie?
More cops.
Gdyby nigdy nic.
企度，企度，唔好喐！
Mamy się ten, uciekać przed glinami teraz? Chyba raczej tak. Okej,
There's a lot of them.
I'm beginning to dislike the police.
ucieknie policji. Dobra, to nie będzie zbyt trudne, tylko wystarczy przez ten... Kurde, ale tutaj jest ich więcej, no. Ale mamy fajną, dowaloną furę, co mnie bardzo cieszy. Dobra, okej. Aj! Myślałem, że już uciekłem, ale... Ale jednak nie. Mi się tutaj nie wpieprzaj, kolego. Ile ja mam gwiazdek? Czte, czwarty, e, czwarty poziom pościgu, tak? Mówicie mi, naprawdę. Kurde, roi się tutaj ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale to chyba wszyscy, nie? Jak wyjadę tu, to chyba już nie ma nikogo. Dobra, wszyscy są. Okej, udało się jakoś ogarnąć.
I think we're clear now.
Dobra, jesteśmy bezpieczni. Wysadź Rickiego w oznaczonym miejscu.
I'm glad you showed up, Wei.
Dobrze.
I appreciate you calling.
Misja zaliczona, ale wam powiem szczerze, że takiej e,
So what's next?
It's up to Uncle Po.
wielkiej masakry się naprawdę nie spodziewałem w tym szpitalu.
But I'm guessing war.
Yeah, but against who? Those guys are eighteen K.
No to wojna.
I'm starting to wonder. A lot of people stand to benefit if Uncle Po never leaves the hospital.
He might walk out of there alive.
I hope so. You know, but look, I'll drop you here. Cops might be watching the place. Hey, Ricky, keep it tight. There aren't that many decent guys left in this gang.
All right, all right, see you, bye.
Okej, no dobra, misja zaliczona. Odblokowano powtarzanie misji, trzy gwiazdki policji i dwie i pół prawie ten. Triady mamy piąty poziom, e, szósty będzie? Nie, nie będzie. Raport Łajdaka dotyczący Rickiego Wonga i pięć tysięcy tylko dostałem za zadanie policyjne, dostaję tego więcej. Ale tutaj mamy jakąś misję bardzo, bardzo blisko siebie, jak ona się nazywa? Przechwycenie konwoju. Dobra, mamy jeszcze trochę czasu, także e, zajmę się jeszcze może tą misją na zakończenie tego odcinka. No ale było grubo, było grubo. No wiedziałem, że będą akcje tutaj, tak samo jak na weselu, ale zaczyna się robić e, gra bardzo taka, no, strzelankowa, że, że tak powiem. Co tam? Siema.
Co tam? Zaproponuj pomoc.
Who are you?
I'm Big Eddie.
Duży Eddie.
Big Eddie Kwong. It's my job to make sure Sun On Yee is taking down eighteen K, but everyone is so fixated on the internal struggle that nothing is getting done.
Kłan, kłan?
Will you help?
What can I do for you?
eighteen K is running a massive drug convoy across town.
Hmm.
If the drugs get into circulation, they'll make a fortune.
Mamy przechwycić jakiś konwój?
It'll really strengthen the gang.
Bardzo chętnie.
I need you to take down the four vans before they get to their destination.
O.
Sounds good.
O kurde. To jest grubsza akcja. Wsiąść na motocykl. Gdzie jest ten motocykl? Aha, tu, dobra, okej, nie widziałem go. Dobra. Teraz co?
當你想食嘢嘅時候，冇嘢好得過。
L B, aby wycelować. Dobra, mam po prostu się nimi zająć, tak? Okej, dobra, spoko. czterdzieści jeden sekund. No, bardzo mało. Pozbądź się ciężarówek e, triady. Dobra, okej, bardzo chętnie. Tu chyba mamy pierwszą. Ile ołowiu muszę w was pakować, panowie? Dobra, jedna, jedna poszła. Ała! No nawalaj, way, może w opony będę strzelał. Dobra, ale tutaj mamy jeszcze kolegów. Ała! Dobra, ta nie żyje, jeszcze dwie. Dobrze, że nie mam tego na czas. Dobra, jestem jeszcze za daleko. Dobra, ta już płonie. Ła! O ty! No nie! Nie wierzę! Zabili mnie, no! Dobra, jeszcze raz. Ciekawe od którego punktu. Czy... No nie, od początku samego, naprawdę. Dobra, jeszcze raz, lecimy. Let's go. Teraz będę bardziej ostrożniejszy, jeżeli chodzi o to strzelanie. Dobra. Na spokojnie, na spokojnie. Dobra. A byłem już na połowie. Dobra, mamy pierwszą ciężarówkę. Nie, nie sądziłem. No giń, chłopie!
Płoniesz! Dobra, jedna wysadzona. Dobra, ty, ty, ty zgi-, zdychaj. Dobra, druga. Ała, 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 ała! Ała! Ty, typie! Kto mnie tam goni? Ała, zbugowałem się. No gdzie on jest, ten typiarz? Dobra, jestem za daleko. Ała! Dobra, okej, na spokojnie. To nie jest wcale e, taka prosta misja, wam powiem szczerze. <laughs> Strzelać, e, zostać na motocyklu i ostrzeliwując te ciężarówki, nie? No giń. Wszystko? Dobra, wszystko. <laughs> Nawet nie wiedziałem kiedy, ale dużo expa wpadło. Dobra, otrzymano nagrody. E, o Boże święty, no trochę zdrowia straciłem. Dobrze, moi drodzy, z powtórką, bo mi nie wyszło, ale to nic, ale to nic. Myślę, że w takim e, pozytywnym akcencie mogę zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam misja OIOM i masakra w szpitalu wam się podobała. Jeżeli tak, zostawcie lajka, dajcie znać, co sądzicie na temat tej gry, czy wam się podoba. I czekamy na Rezydenta, na Requiem. Moi drodzy, kończymy ten odcinek, jak powiedziałem, trzymajcie się i do następnego, i do zobaczenia. Dziane.